Tych wyborów w ciągu całego dnia podejmujemy bardzo wiele. Tak? I dlaczego większość tych wyborów, e, takich mimowolnych, takich standardowych, codziennych w, w życiu przeciętnego człowieka jest e, zła, jest wymierzona przeciwko własnemu zdrowiu. Z powodu jednej e, takiej najstraszniejszej i najbardziej e, śmiercionośnej choroby. Ta choroba nazywa się pacjentyzm. I to jest, to jest choroba, kiedy my znowu, tak jak mówiąc o tym lekarzu, oddajemy swoje zdrowie komuś, nie zastanawiając się samemu, skąd się wzięła utrata tego zdrowia. Więc trzeba troszeczkę się nad tym zastanowić, ponieważ przyjęcie popularnego sposobu myślenia, że choroba przychodzi i już znajduje się, o, zachorowaliśmy. To jest normalne, tak? Ten choruje, tamten choruje. Ludzie już nie umierają na starość. Każdy umiera już na coś, już musi być chory. Tak? Zmarł na to, zmarł na to, zmarł na tamto. Przecież kiedyś ludzie umierali ze starości, na nic. Tak? Po prostu się zestarzyli i umarli. Natomiast teraz staje się naturalnym pogląd taki, że odchorujemy i to się wzięło skądś, znikąd. Tak? Nie wiadomo dlaczego, każdy choruje i my też chorujemy. Żeby zrobić, wyprodukować rower, trzeba wiedzieć dokładnie, jak to zrobić. Żeby wyprodukować samochód, mebel, plecak, kurtkę, obojętnie, trzeba wiedzieć, jak to zrobić. Żeby zachorować, trzeba wiedzieć, jak to zrobić. I trzeba wiedzieć bardzo dobrze, jak to zrobić, ponieważ w naturze, jeżeli popatrzymy się na wszelkie zwierzątka, motyle, dżdżownice, wilki, obojętnie co, no te zwierzęta rodzą się, żyją i umierają. Nie chorują, nie oglądamy zdegenerowanych dzików ledwie chodzących tam po lasach, czy, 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 czy jakichś wilków, tak? Natura jest taka, że się rodzimy, żyjemy pełnią życia i tuż przed końcem życia tracimy jakieś sprawności i to jest bardzo szybko, wtedy następuje śmierć, koniec, koniec tej egzystencji biologicznej.
Czyli co się zmieniło, że my podczas życia jako, jako ludzkość chorujemy i tych chorób jest coraz więcej, coraz więcej. No jeżeli, jeżeli coraz więcej ludzi umiera na choroby, no to coś, co robimy, jest niewłaściwe, tak? Jeżeli rozwija się opieka medyczna i coraz więcej osób umiera na choroby, no to ona idzie w złym kierunku. I teraz skąd w nas jest wiedza, potężna wiedza o tym, jak zachorować? To jest, to jest potęga wielu ksiąg, dziesiątek albo i setek ksiąg, którą przyswoiliśmy od najmłodszego. I teraz przyswoiliśmy ją już od czasów przedszkola, gdzie w nas wpajane są określone informacje, które potem przyjmujemy jako oczywistość i bezkrytycznie traktujemy jako element zdrowia. Tak? Talerz musi być kolorowy, żeby, żeby zjeść, bo tak, no przecież jest warzywa, owoce, to wszystko jest zdrowe i musimy to jeść. Nie potrafimy tego wytłumaczyć, albo tam są witaminy, ktoś powiedział tego typu rzeczy. Cholesterol jest zły, tak? Nasza wątroba produkuje cholesterol po to, żeby nas zabić. Tak? No bez sensu. No nie, gdzie, gdzie każde zwierzę ma wątrobę i co, ta wątroba powstała po to, żeby zamordować to zwierzę? No absurdy logiczne, które są w nas wpajane.